Witam. Jest to drugi filmik z serii Jak możesz pomóc osobie bliskiej z zaburzeniami odżywiania się. Dziś opowiem o drugim kroku. To jest krok planuj posiłki. Osoba z zaburzeniami odżywiania się boryka się z bardzo dużą niepewnością, napięciem, lękiem. Zastanawia się, co będzie na obiad, jak on będzie wyglądał, czy mama się nie spóźni na posiłek. To wywołuje bardzo dużo od samego początku stresu. Postaraj się zaplanować z dzieckiem posiłki, ale nie posiłek na dany dzień, tylko z dużym wyprzedzeniem, na siedem dni. Wtedy uzgodnicie, co, ym, co dziecko chciałoby zjeść podczas tych posiłków. Pamiętaj, dawaj dziecku bardzo minimalny wybór, to znaczy, czy na obiad chcesz kurczaka, czy rybę. Nie rozpościeraj wachlarza y, różnych możliwości, bo to tylko zajmie bardzo dużo czasu, zmobilizuje dziecko do negocjacji, zacznie się płacz, krzyk, złość, a to są niepotrzebne emocje. Bardzo ważnym przy planowaniu posiłków jest ustalenie, co będzie na dany posiłek, kiedy, z kim i gdzie. To znaczy, że przy posiłkach dobrze jest, abyś zawsze był z dzieckiem albo ktoś bliski. Później opowiem o tym dlaczego, ale jest to niezbędne. Przynajmniej na pierwszym etapie, póki dziecko nie odzyska kontroli i nie zrehabilituje wagi ciała. Jeśli Ci się podobało, polub filmik i udostępnij. Subskrybuj nasz kanał, będziesz wtedy na bieżąco. W kolejnym filmiku opowiem o trzecim kroku, jak Ty możesz pomóc osobie z zaburzeniami odżywiania się.